To nie będzie łatwy turniej, bo będzie się zdarzało, że będziemy grały o tej porze bądź bardzo wcześnie rano, więc tak wygląda ten turniej. Mamy dużo fajnych, interesujących sytuacji, więc na pewno musimy mieć dużo, dużo cierpliwości. Fajnie jest zawsze wygrywać i w tiebreaku w szczególności, bo po ciężkiej walce, więc bardzo się cieszymy, że potrafiłyśmy otworzyć i znaleźć tyle energii do samego końca i determinacji, żeby ten mecz wygrać, bo jak się wygrywa, to jest wszystko dobrze, jak się przegrywa, to wszystko zaczyna się rozchodzić, więc ja mam nadzieję, że jako inauguracja dla nas, dla naszego nowego zespołu to jest bardzo dobre i krok po kroczku. To, co mam i to, co mogę, staram się robić, jak najlepiej potrafię i póki mogę i stoję, to jestem gotowa. <laughs>